Serdecznie zapraszam na moje zajęcia do Gminnego Ośrodka Kultury w Dobrzeniu Wielkim, grupa cyrkowa Cudaki, poniedziałek i środa o godzinie szesnastej oraz do P S P numer pięć w Opolu, grupa Trolik we wtorek o siedemnastej i czwartek o osiemnastej trzydzieści.
Cześć, z tej, z tej strony Moje Opole. Jesteśmy dzisiaj w restauracji Inspiracje w Domu Expo i mamy przyjemność dzisiaj przeprowadzić wywiad z Krzysztofem Rywoltem. Zajmuję się żonglerką. Jest to dość nietypowe hobby. I skąd właśnie zainteresowanie tak? Takim?
Zainteresowanie się pojawiło jeszcze w szkole podstawowej, miałem gdzieś dziesięć lat i przyszła pani z grupą cyrkową, która została otwarta i zapraszała po prostu chętne dzieci do grupy. No, że nie miałem jakiegoś takiego hobby swojego, to stwierdziłem, że spróbuję swoich sił w tej, w tej grupie i zacząłem przychodzić na treningi. Prawda, na początku dość, że tak powiem, nieśmiale.
Mhm.
Mama mnie zaprowadziła na pierwszy trening, bo się wstydziłem, <laughs> ale, ale później już jakoś poszło i wkręciłem się w, w treningi, w wyjazdy, w festiwale i rozpoczęła się ta cała historia. To już będzie teraz jedenasty rok leciał.
Wow, naprawdę niesamowicie. Muszę przyznać, że poziom, jaki reprezentujesz, jest naprawdę imponujący. Ile trzeba czasu poświęcić, żeby do tego dojść, żeby być tam, gdzie właśnie teraz ty jesteś?
Każdą wolną chwilę tak naprawdę. Jeżeli chcemy coś robić dobrze, to trzeba poświęcić na to jak najwięcej czasu, czyli wykorzystujemy, wykorzy-, wykorzystujemy wolną chwilę po to, żeby trenować, żeby się rozwijać, poznawać nowych ludzi i iść do przodu.
I w tej chwili dalej, dalej pracujesz w tej grupie, w której zacząłeś?
Tak, dalej jestem członkiem tej grupy, tylko w tym momencie troszkę jakby moja rola się przeobraziła, bo wtedy byłem tylko członkiem, a teraz jestem i członkiem, i instruktorem.
Mhm.
Zajmuję się sekcją żonglerki i diabolo właśnie w tej grupie Cudaki. Plus od października razem z opolskim Trolikiem otworzyliśmy w Opolu pierwszą sekcję żonglerki, na którą też serdecznie zapraszam oczywiście wszystkich chętnych.
Właśnie chciałam się zapytać, gdzie, czy można się tego gdzieś nauczyć właśnie, że można przyjść do ciebie i popatrzeć, jak ty to robisz i się uczyć od ciebie.
Jak najbardziej.
Czyli można.
Tak, można, zajęcia prowadzę i w Dobrzeniu Wielkim, i w Opolu. Wszystkich chętnych zapraszamy, można się skontaktować albo przez Facebooka po prostu do mnie, albo przyjść na treningi do Gminnego Ośrodka Kultury w Dobrzeniu Wielkim, a w Opolu zajęcia odbywają się w P S P numer pięć.
Czy może istnieją jakieś właśnie zawody?
O właśnie, to jest bardzo ciekawe pytanie.
Zawody?
Hmm.
Czy są właśnie jakieś...
W Polsce, w Polsce jako takich zawodów może nie ma. Są festiwale, na których można się zaprezentować, pokazać swoje umiejętności i ewentualnie wygrać jakąś nagrodę pieniężną. W Dobrzeniu Wielkim organizujemy chociażby co roku taki festiwal.
Mhm.
Jest on głównie przeznaczony dla, dla młodych osób, młodych artystów, którzy chcą się rozwijać. Ale z takich większych festiwali teraz w listopadzie w Lublinie będzie finał Cyrkulacji. Jest to festiwal pokazów, występów związanych z dziedziną cyrkową, no po prostu
Mhm.
Prezentacji swoich umiejętności.
prezent-, prezentacji swoich umiejętności dokładnie.
W ten sposób.
Hmm.
To może ja jeszcze zapytam praktycznie, czy da się wyżyć z żonglerki?
<laughs> Mam nadzieję, że tak. Mam naprawdę wielką nadzieję, że, że uda mi się to zrobić, bo jakby nie było, jest, jest to mój cel na przyszłość. Na razie sobie dorabiam, idę pomału do przodu. Wiadomo, jak, jak nie ma sezonu, nie ma występów, to nie, nie jest aż tak kolorowo, ale staram się występować gdzie mogę i cały czas reklamować swoją działalność i to, co robię.
Na każde takie wyjazdy gdzieś musisz wykładać z własnej kieszeni, tak wnioskuję.
Nie do końca, mam, mam też dużo zleceń, na które przyjeżdżam po prostu zaproszony jako, jako gwiazda na występy. Występowałem w Gdańsku na Ergo Arenie, występowałem w Toruniu, w Lublinie, w, tak naprawdę w większości polskich miast, za granicą, na Ukrainie, w Szwajcarii, w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, więc zdarza, zdarza mi się dużo, dużo takich gościnnych wyjazdów robić.
Mhm. Wow. Wow, no to naprawdę masz imponujące doświadczenia.
A tak na co dzień, op- oprócz żonglerki, czym się zajmujesz?
No, skończyłem w tym roku technikum elektryczne, profil informatykę i zdecydowałem, że pójdę na studia na Uniwersytet Opolski na pedagogikę opiekuńczo-wychowawczą.
O.
Czyli tak naprawdę praca z dziećmi, to co, to co robię dotychczas, staram się im przekazać swoją wiedzę, to co potrafię, bo wiadomo, no, całe życie występować niestety nie mogę.
No, czyli starasz się łączyć swoją pasję z życiem codziennym tak naprawdę.
Dokładnie, no.
Super.
Trzy czwarte mojego wolnego czasu to pasja.
Masz ze sobą może dzisiaj jakieś sprzęty, których używasz na co dzień do pokazu?
Mam, przynios, przyniosłem, żeby wam zaprezentować. To jest Diabolo, czyli to tak naprawdę czym się głównie zajmuję.
Aha.
Plus do tego mam tak naprawdę zwykłe piłeczki do żonglowania w ten sposób.
Tak, no tak, żonglowanie też.
<laughs> Żonglowanie też. No to są moje jakby dwie główne, główne dziedziny, którymi się zajmuję z całej dziedziny kuglarstwa.
Owi. To tak macam te piłeczki sobie, one są w środku tak na pół wypełnione, nie są pełne.
Tak, one są wypełnione solą albo piaskiem, czym, czymś takim. No,
Dla obciążenia po prostu.
dla obciążenia, dla obciążenia, dlatego żeby były cięższe i można było sobie
Jezu, masakryczna koordynacja!
Nie, szok, szok.
żonglować.
To już trzy razy bym to upuściła, <laughs> albo więcej.
Boże.
A to z kolei jest Diabolo, jest to chińska zabawka, która już ma naprawdę sporo, sporo lat i była jeszcze wymyślona bodajże przed naszą erą. Jakieś tam pierwsze, pierwsze wzmianki o Diabolo. No i to jest moje życie, można powiedzieć, bo kręcąc tym czuję wolność, swobodę, mogę, mogę się wyżyć, gdy jestem zły, gdy jestem szczęśliwy, mogę, mogę pokręcić, potrenować i, i dzielić się, wyrazić siebie poprzez, poprzez klepsydrę Diabolo.
Wyrazić siebie po prostu, no, dokładnie.
Właśnie chciałam powiedzieć, że to bardzo przypomina tą klepsydrę. No ciekawe, powiem ci. A to jest zwykła linka, czy jakaś taka...
To jest spe- specjalna linka do Diabolo, tak naprawdę.
Można ją zamówić w większości, w większości sklepów właśnie ze, ze sprzętem żonglerskim.
O, w ten sposób.
Super. Niby takie małe rzeczy, ale jaką można sztukę stworzyć z tego.
Wow. No naprawdę.
Jak, jakie przedstawienie.
Można powiedzieć, że Diabolo jest większą wersją jojo, bo, bo jakby rządzi się podobnymi zasadami, tylko że w jojo używamy głównie palców, a do Diabolo dochodzi to, że możemy używać całego ciała i jakby więcej ruchu wykonywać podczas, podczas samego kręcenia.
Mhm. Mhm.
Na przykład taka zwykła osoba, która by się tym zajmowała, musiałaby naprawdę sporo czasu na to poświęcić. A kurczę, widzę po tym sprzęcie, że już jest dosyć użytkowany.
Już jest dość obity, no.
No to, to Diabolo ma, myślę, chyba z dwa, z dwa, trzy lata, więc zdążyło już kilkaset lub kilka tysięcy razy spać na tą ziemię.
Mhm.
Jeszcze się trzyma, więc jest dobrze. Mam jeszcze na przykład swoje pierwsze Diabolo, które gdzieś mama mi kupiła w Rossmannie chyba dziewięć, dziewięć lat temu, takie plastikowe Diabolo za, za dwie dychy.
Wow.
I większość osób, które zaczynało tą historię, to właśnie z takim Diabolem. A Diabol w domu mam chyba dziewięć albo dziesięć, bo, bo też...
No, to nieźle.
Każde diabolo wiąże się z inną historią pewnie.
No, bo, bo, bo można powiedzieć, że tak jest. No. Jedne kupiłem gdzieś na festiwalu, jedne zamawiałem po kolei, kolejne w fazie rozwijania, więc ma, ma to swoją historię i swój urok.
Kasia Kliś.
Dominika Lenartowicz?
I Krzysztof Riwolt.
Moje
Moje Opole!
Moje Opole.
Opole.